Hej, znasz to uczucie, kiedy zbliża się koniec roku, a ty wciąż czujesz się, jakbyś była w lesie? Ja pamiętam grudzień parę lat temu, kiedy zamiast cieszyć się świętami, siedziałam do północy, płacząc nad tabelkami, bo musiałam domknąć firmowe sprawy przed końcem roku. Byłam wyczerpana. Od tamtej pory powiedziałam dość i stopniowo wdrożyłam dziesięć małych kroków, które zmieniły wszystko. W tym odcinku pokażę Ci, jak uniknąć mojego błędu, bo przecież końcówka roku nie musi być maratonem. To może być czas porządkowania, ale od środka. Chodzi o to, żeby wejść w nowy rok spokojniej, lżej, z poczuciem, że zrobiłaś coś dobrego dla siebie. Dziś opowiem Ci o dziesięciu małych zmianach, które możesz wprowadzić jeszcze teraz, żeby zakończyć ten rok świadomie, spokojnie i z lekkością. No to zaczynamy. Po pierwsze, wprowadź dobre nawyki. Zacznij od czegoś prostego, nie od miliona zmian naraz. Od dwóch, może trzech drobiazgów, które wprowadzą porządek w Twój dzień. Na przykład szklanka wody po przebudzeniu. To coś bardzo realnego. Nawodnienie wspiera koncentrację, pomaga utrzymać stabilne ciśnienie i dostarcza cennych elektrolitów, takich jak potas czy magnez. Możesz też zastosować na przykład szybkie pięcio-dziesięciominutowe rozciąganie, żeby rozbudzić ciało i zacząć nowy dzień z energią. To właśnie takie małe rzeczy potrafią zadecydować o tym, jak się czujesz przez cały dzień. A jaka jest Twoja pierwsza minimalna zmiana, którą wprowadzisz od jutra? Pomyśl o niej teraz. Tak przy okazji, niedługo pojawi się osobny odcinek o nawykach, o tym, jak je budować i utrzymać w praktyce. Po drugie, pamiętaj o hobby. To dobry moment, żeby znów dać przestrzeń temu, co sprawia Ci radość. Czytanie, pieczenie, robienie zdjęć, taniec. Cokolwiek sprawia, że czujesz się sobą. Te małe pasje pomagają złapać balans między tym, co musisz, a tym, co chcesz. Pozwalają odpocząć głowie i przypominają, że Twoje życie to nie jest tylko lista zadań. A Ty jakie hobby zaniedbałaś w ostatnich miesiącach? Może znajdziesz na nie choćby pół godziny w tygodniu? Po trzecie, stwórz listę rzeczy do zrobienia przed końcem roku. Nie po to, żeby się stresować, tylko po to, żeby zobaczyć, co warto zamknąć. Może to być coś praktycznego, jak odnowienie dokumentów czy wizyta u lekarza, ale też coś symbolicznego, na przykład spotkanie z przyjaciółką, wypad na jarmark albo ulepienie bałwana z dziećmi. Zapisz wszystko, co chciałabyś domknąć lub przeżyć jeszcze w tym roku. Czasem samo spisanie planów wystarczy, żeby odzyskać motywację i spokój.
Po czwarte, sprawdź stan zdrowia. To idealny moment na profilaktykę. Nie odkładaj badań na po świętach. Zrób morfologię, zbadaj poziom witaminy D, umów się do dentysty i koniecznie zadbaj o jelita. Bo to one mają ogromny wpływ na odporność, nastrój i energię. Zadbaj o błonnik, kiszonki, nawodnienie i dobre bakterie. Dbanie o zdrowie to wyraz szacunku do siebie. Bez tej bazy żadne postanowienia noworoczne nie mają znaczenia, bo zadbane ciało to spokojniejszy umysł. A ty kiedy ostatnio robiłaś podstawowe badania? Zadbaj o tę bazę. Po piąte, spędzaj czas na świeżym powietrzu. Codzienny spacer, nawet piętnaście dwadzieścia minut, potrafi zrobić ogromną różnicę. Ale spróbuj pójść bez telefonu. Bez muzyki, bez podcastu, bez scrollowania. Po prostu być. Zauważ kolory, zapach, oddech. Usłysz szelest liści pod butami. To drobne ćwiczenie uważności, które uspokaja bardziej niż niejedna medytacja. Po szóste, przeprowadź audyt finansowy. Usiądź z notatnikiem i zapisz, ile zarabiasz, ile wydajesz, na co idą twoje pieniądze. To ma być świadomość, a nie krytyka. Kiedy znasz swoje liczby, odzyskujesz kontrolę. A spokój finansowy to jeden z filarów wolności. Dzięki temu łatwiej zaplanujesz grudzień, prezenty, wydatki świąteczne, a nawet cele na przyszły rok. Po siódme, posprzątaj przestrzeń, tą domową i cyfrową. Jesień i zima to naturalny moment na porządki. W końcu i tak sięgamy po cieplejsze ubrania, więc przy okazji zrób przegląd szafy. Część ubrań można sprzedać. Oddaj to, czego nie nosisz, napraw to, co warto zachować. Zobacz, co masz w szufladach kuchennych, na półkach, za kanapą. Porządek w przestrzeni to porządek w głowie. A potem przenieś to na świat cyfrowy. Usuń niepotrzebne pliki i stare maile, zrób porządek w zdjęciach, posprzątaj biurko, pulpit i folder pobrane. To naprawdę oczyszcza głowę, symbolicznie i dosłownie. A ty ile masz dziś niepotrzebnych maili w skrzynce? Może spróbujesz usunąć chociaż połowę tego? To zajmie z dziesięć minut. Po ósme, ruszaj się. I nie chodzi o formę na nowy rok, tylko o dobre samopoczucie tu i teraz. Znajdź aktywność, która sprawia Ci radość. Może to być joga, taniec, trening w domu, szybki marsz, basen, rower albo po prostu dłuższe spacery. Najważniejsze, żeby było regularnie. Ciało i głowa są połączone. To nie jest obowiązek, to prezent, który dajesz sama sobie. Ale nie zmuszaj się, jeżeli czegoś nie lubisz. To ma być przyjemność. Poszukaj, co ci odpowiada. Po dziewiąte, podsumuj rok. Zrób to wcześniej, nie w Sylwestra. Usiądź z kubkiem herbaty, przejrzyj zdjęcia, notatki. Zobacz, ile już zrobiłaś, ile się nauczyłaś. Nie wszystko musiało pójść idealnie, ale pewnie było wiele rzeczy, z których możesz być dumna. Nie pomijaj ich tylko dlatego, że nie były spektakularne. Czasem największy postęp dzieje się w ciszy. U mnie najlepiej działa przegląd mojego kalendarza oraz zdjęć w telefonie. Czasem jestem w szoku, ile udało się zrobić w ciągu tych paru miesięcy.
Po dziesiąte, zaplanuj coś tylko dla siebie. Znajdź choć jeden dzień albo nawet kilka godzin, które należą tylko do ciebie. To może być masaż, kąpiel ze świecami, samotny wypad do kawiarni. Chodzi o to, żebyś na chwilę wyszła z roli matki, żony, córki, pracownicy czy bizneswoman i przypomniała sobie, kim jesteś poza wszystkimi obowiązkami. Możesz też zaplanować coś, co sprawi, że zakończenie roku stanie się przyjemnością, a nie wyścigiem. Kup sobie książkę, którą chcesz przeczytać tylko dla przyjemności. Zrób zdjęcie, które uchwyci Twój spokój. Zapisz trzy rzeczy, za które jesteś sobie wdzięczna. I to nie musi być wielkie. Wystarczy, że będzie Twoje. Może to będzie leniwy poranek z książką i herbatą, może kąpiel przy świecach, a może spacer, podczas którego w końcu powiesz sobie w myślach: było różnie, ale dałam radę. Bo koniec roku to nie jest tylko kalendarz. To chwila, żeby przytulić samą siebie za to, że przetrwałaś te wszystkie poniedziałki, te wszystkie nie dam rady i mimo wszystko wciąż próbujesz. To jest twój czas. Nie musisz niczego udowadniać, wystarczy, że się zatrzymasz. Jaki będzie twój mały akt czułości wobec siebie w tym kwartale? Zapisz go teraz w kalendarzu. Bonus? Zadbaj o relacje. Zadzwoń do kogoś, z kim dawno nie rozmawiałaś. Nie czekaj na życzenia świąteczne, żeby powiedzieć, że tęskniłaś. Relacje nie muszą być idealne, wystarczy, że są prawdziwe, bo nic tak nie porządkuje emocji, jak rozmowa z kimś, kto naprawdę cię rozumie. Jeżeli te dziesięć kroków rezonuje z tobą, zostaw kciuk w górę. Daj mi znać w komentarzu, którą zmianę wprowadzasz u siebie jako pierwszą. A jeśli chcesz widzieć więcej moich świadomych decyzji i jak żyć na własnych zasadach, subskrybuj kanał i wciśnij dzwoneczek. Dziękuję, że tu jesteś. I na koniec. Niech te ostatnie miesiące nie będą czasem gonitwy, tylko świadomych decyzji. Nie potrzebujesz nowego roku, żeby zacząć od nowa. Potrzebujesz tylko decyzji, że tym razem zrobisz to z troską o siebie. Dla siebie. Bo dobrze zakończony rok to taki, w którym możesz powiedzieć: dałam z siebie tyle, ile mogłam. I to wystarczy. Do zobaczenia.